Magazyn Śledczy, Anita Gargas, witam Państwa serdecznie. Czy można kupić od spółki Skarbu Państwa ekskluzywny ośrodek położony między dwoma jeziorami na działce liczącej 8000 metrów kwadratowych za jedyne 990 tysięcy złotych? Okazuje się, że można. Szczęśliwym nabywcą był partner życiowy ówczesnej wiceminister skarbu.
Z jednej strony mamy przedstawiciela Skarbu Państwa, którego zadaniem jest sprzedać jak najdrożej, z drugiej strony przedsiębiorcę, którego celem z kolei jest nabyć jak najtaniej. Dlatego wydaje się, że tego rodzaju sytuacje, tego rodzaju powiązania rodzinno-towarzyskie i tego rodzaju transakcje absolutnie powinny być upubliczniane.